Jeden, dwa.
Razem powitali Państwa na otwarcie krytego toru kartingowego w Sejnach. Kolejny obiekt w Sejnach, który powinien cieszyć mieszkańców i turystów yy, i zachęcać turystów do naszego regionu.
Ja chcę Państwu powiedzieć o tym, co będzie działo się w roku przyszłym i w latach następnych. W oparciu o tą halę wielofunkcyjną powstanie ośrodek wystawienniczo-targowy Expo Sejny.
Chciałbym teraz poprosić tutaj pana starostę Ryszarda Grzybowskiego. Chcieliśmy podziękować za zaangażowanie i pomoc w realizacji tego projektu. Proszę bardzo. Podziękowanie dla pana starosty za zaangażowanie i za pomoc.
Wreszcie coś drgnęło. Wreszcie nasi przedsiębiorcy rodzimi na ziemi sejneńskiej zabrali się za rzeczy niekonwencjonalne. Ta opuszczona przez wiele lat, wcześniej tętniąca życiem, tętniąca gwarem, tętniąca hałasem naprawionego sprzętu hala, znajduje swoje miejsce. To nie tylko to, co dzisiaj widzimy, karty, tor, ale to również, tak jak wcześniej już wspomniano, będzie to hala, hala wielofunkcyjna do wykorzystania w wielu momentach.
I chciałbym teraz zaprosić pana burmistrza Jana Stanisława Hawla. Jest to osoba, która też nam bardzo dużo pomogła, dlatego chciałem serdecznie podziękować za tą pomoc i zaangażowanie w ten projekt.
Proszę Państwa, jesteśmy w domu. Pani Irwina, członek zarządu Stowarzyszenia Ziemia Sejneńska. Pan Andrzej, członek wspierający stowarzyszenia. W związku z tym, jak ich nie wspierać? Bardzo się cieszę, że ten dzisiaj oddawany obiekt do użytku e, zasili harmonogram atrakcji turystycznych e, kreowanych od lat przez stowarzyszenie. Dziękuję pięknie.
Skoro już wiemy, że zaczynając w wieku lat czterech można być drugim Robertem Kubicą, proszę Państwa, to teraz parę słów o torze. Tor, na którym jesteśmy, jest torem całkowicie bezpiecznym. Ma opinię rzeczoznawców, jest to wszystko spełnione i nie ma się czego obawiać, że maluchy sobie nie dadzą rady. Oczywiście nie muszą jeździć od razu bardzo szybko. Karty, które tutaj mamy, mają przesuwane siedzenia, przesuwane pedały, że zarówno dwumetrowy, jak i metr czterdzieści też potrafi się w tym wózku znaleźć. Jest tylko jedno ostrzeżenie dla tych ludzi, którzy jeżdżą samochodami. Proszę uważać, hamulec jest w lewej nodze. Gaz w prawej, hamulec. Tu mamy dwa pedały. Gaz prawa, lewa, hamulec, ale jest tak fikuśnie, że jeżeli naciśniemy na pedał hamulca do oporu, to silnik nam nie zgaśnie, ale gaz nie działa. Jeżeli ktoś przerażony wciśnie dwa pedały jednocześnie, to ten prawy z gazem nie działa, silnik zwolni, że spokojnie, jest to całkowicie bezpieczne. Proszę Państwa, tor ma dwieście sześć metrów długości, są cztery zakręty. Dla tych, którzy już troszeczkę jeżdżą, bo ten zakręt można pokonać jednym łukiem. Dla tych, co nie jeżdżą, ma pięć zakrętów, bo się robi tak, tak, tego typu. Proszę Państwa, tak jak powiedziałem, całkowicie tor bezpieczny. Mamy do dyspozycji na torze sześć kartów dla wszystkich, plus dwa dla dzieciaków.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, chciałbym teraz
Widzicie, ja pojadę pierwszy, żebyście pojechali za mną. Jeżeli stwierdzicie, że ja jadę za wolno, to w zderzak nie i ja puszczam was. To... Tak można? Zapraszam panów. Teraz parę tak.
Przejechałem milion trzysta samochodem, ale takich wrażeń nie miałem. Warto? Pewnie, że warto. Zachęcam wszystkich.
Idealna sprawa. Wszystkim radzę jeździć, próbować, testować. Naprawdę jest super.
Super, przyjedziemy to na pewno w przyszłym roku.